Rybomania 2014 za nami. Na 2 dni targi Lublin stały się wędkarską mekką. Zarówno entuzjaści, jak i zawodowcy mogli zobaczyć, jakie przynęty i techniki będą królowały w 2015 roku. Ponad 80 wystawców prezentowało najnowsze akcesoria i gadżety od haczyków przez wędki po łodzie. Dużym zainteresowaniem cieszyły się pokazy samodzielnego wykonywania tzw. much, czyli przynęt wykonanych z piór koguta. Bez wątpienia największą atrakcją targów było ogromne akwarium, dające unikatową możliwość obserwowania pracy przynęt w ruchu i tego, jak reagują na nie ryby.
Zbiornik 23 tysiące litrów, który ściągnęliśmy specjalnie tutaj do Lublina z Portugalii.
Woda linka by ładnie leciała i wiatru w ogóle jej nie przeszkadza. Nawet dosyć mocno.
Zbiornik, który jest zarybiony ponad 16 gatunkami ryb, 17, mniej więcej tak to wygląda, ryb drapieżnych, ryb śródlądowych, spokojnego żeru, no i przede wszystkim to, co jest najważniejsze, gwiazdy wędkarskie, które z tego akwarium właśnie prezentują nowe przynęty na sezon 2015.
Teraz pokażę właśnie przykład pętli. Tutaj troszeczkę sobie wydłużę pętlę. Teraz mamy dość wąską pętlę. Ładna, wąska pętla. I teraz co się dzieje, jak troszkę płótki będzie wyżej? Ta pętla nam się poszerza. To się robi coraz bardziej wpukły.
W Lublinie pokazy muchowe mają bardzo duże zainteresowanie, także chcielibyśmy tutaj coś pokazać, tak?
Ja wam jednej rzeczy. Akurat w przypadku łowienia na duże muchy używa się też linek, które mają masę skupioną bardziej z przodu.
Bo to jest pierwszy raz tak naprawdę widzimy pokaz wędkarstwa muchowego na akwarium mobilnym.
Czyli powiedzmy taka
Impreza odbyła się po raz pierwszy nie jak dotychczas w Poznaniu, a w Lublinie, co miało być ukłonem w kierunku lubelskiej sceny wędkarskiej. Była to unikatowa okazja do spotkania gwiazd i ikon branży oraz wymiany doświadczeń. Najbliższa edycja Rybomanii odbędzie się w lutym 2015 w Poznaniu.